I kolejny gość, witam Państwa <laughs> serdecznie w naszym studio, pan Dariusz Loranty, ekspert do spraw bezpieczeństwa. Witam pana.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie widzów. Jest mi bardzo miło, bo coraz więcej ludzi mnie ogląda na waszym kanale.
Staramy się, walczymy o każdego widza, no i też walczymy o pewien ważny przekaz dla Polaków i teraz, szczególnie w tym okresie, dużo rzeczy się pojawia, które budzą wątpliwości, czy aby jesteśmy bezpieczni. Pierwszą taką rzeczą, która niepokoi Polaków i która pewnie jest w zasięgu pana ekspertyz i też pola widzenia, to jest sprawa tych 49 ośrodków dla uchodźców, dla ludzi sprowadzonych stąd do Polski z Europy, z którymi tam były problemy, a tutaj mają być zlokalizowani w różnych miejscach kraju. To będzie mniej więcej na mapie starego podziału administracyjnego z lat 70., 80., czyli tych 49 województw. Tam w każdym takim województwie starym jeden ośrodek. Czy to jest pomysł na rozwiązanie tego problemu i czy to jest pomysł na bezpieczne dyslokowanie, jeżeli można tak powiedzieć, tych ludzi w Polsce?
Zacznijmy od tego, panie redaktorze, że te ośrodki emigracyjne, nie, bo to nie emigracja, przeznaczone dla ludzi nielegalnie wchodzących w obszar Unii Europejskiej, nie są wymysłem ostatnich paru miesięcy, one funkcjonują już od kilku lat. Oczywiście im funkcjonują w różnym stopniu, bo jedne były aktywne, drugie nieaktywne, ale te miejsca, szanowni państwo, mają już dwudziestoparoletnie doświadczenie w funkcjonowaniu. Kiedyś ich było nawet więcej. Były one mniejsze, w mniejszych miejscowościach również były i pamiętam pierwszą taką dużą falę, w której się znajdowały osoby, to były fala Czeczeńców. To po ostatniej wojnie Polska przyjmowała szeroką ławą, później ci ludzie się upłynniali w różne tereny, w różne części Polski, w końcu całkowicie zniknęli, wykorzystując otwartość granicy. Ja osobiście uważam, że najlepszym rozwiązaniem, które stosuje wiele krajów, które stosowała przez wiele lat kraje Unii Europejskiej, ale Unii Europejskiej ówczesnej, tej sprzed paru lat, było to skuteczne pilnowanie granicy. Na czym to polega? Szanowni Państwo, nie rozumiem tej sytuacji, że przez Morze Śródziemne płyną takie ilości z Afryki i Azji Mniejszej ludzi.
Szanowni Państwo, flota dwóch krajów wystarczy. Francji i Włoch, Francja jednak jest najpotężniejszą flotę ma na Morzu Śródziemnym, jest w stanie zablokować każdy przepływ statku płynącego z uchodźcami, z emigrantami, no, możemy nazwać ich nachodźcami nawet. Technologicznie to jest niewielki problem. Do tego dokładamy, proszę Państwa, Hiszpanię, Grecję, nie ma problemów. Proszę zwrócić uwagę, że we Francji nie lądują. Lądują we Włoszech, w Grecji, rzadziej w Hiszpanii, mimo że Hiszpania jest bliżej. Ale lądują. I technologicznie te kraje Unii Europejskiej są bez problemu w stanie ochronić granice Schengen. Pamiętam przed paru lat taką sytuację, jeszcze za Berlusconiego, który próbował to przeciwdziałać i wtedy świat, przynajmniej świat publiczny w obszarze Unii Europejskiej dowiedział się, że część funduszy, że ci nachodźcy to przypływają statkami. Oni na te pontony przysiadają się w odpowiednim momencie, a te statki sponsorują różne fundacje. My teraz dowiadujemy się po wielu latach, bo wtedy było, że były to fundacje niemieckie. Ba, niektóre fundacje niemieckie głównym źródłem zasilania były fundusze rządu federalnego. To było za Berlusconiego. Meloni, później byli inni premierzy, Meloni również podjęła tą próbę, a sekundę, był jeszcze taka sytuacja jest, że we Włoszech jeden z ministrów spraw wewnętrznych, uwaga, jest ścigany przez sądy włoskie, podkreślmy sądy włoskie, o to, że nie wpuścił statki z tymi nachodźcami do portów włoskich. Do dnia dzisiejszego toczy się przeciwko byłemu ministrowi spraw wewnętrznych, on był również wicepremierem, sprawa karna o wydanie polecenia. I teraz ten problem z tymi ludźmi, co nielegalnie przybyli, to był zdecydowanie wymysł mniej lub bardziej jawnej grupy polityków rządzących Unią Europejską, ponieważ rozwiązaniem problemu jest szczelność granic i wpuszczaniem tego, kogo chcemy.
Czyli my to robimy, innymi słowy, jako Europa, nazwijmy to w ten sposób, na własne życzenie, ale my tu w Polsce mamy trochę inny problem, bo nam wrzucają tych, bo to się nazywa pushback, ze śladem polskim w paszporcie, czyli którzy gdzieś tam przez Polskę migrowali do Europy Zachodniej, to takich ludzi teraz nam się zwraca, jeśli są z nimi problemy, drogą tych policyjnych akcji przewożenia ich przez granicę.
Przepychania.
I teraz no, to już są według oficjalnych danych niemieckich, to już jest kilka tysięcy w zeszłym roku i na początku tego kilka tysięcy osób, które no nie wiadomo, gdzieś się rozpłynęły w mgle jesiennej polskiej. No dobra, no ale teraz co, jeżeli ta skala będzie nabierała rumieńców? My teoretycznie nie chcemy tych ludzi, tak, no deklarują tak i pan Tusk, i pan Trzaskowski ostatnio w kampanii, że tutaj paktu migracyjnego nie przyjmiemy, że nas to nie dotyczy, nie będziemy się stosowali, tak, do tych różnych działań, na przykład niemieckich. No a prawda jest zupełnie inna i to sobie powiedzmy dużymi literami. No i co my, bo to policja przewozi, tak? Czy my możemy jakoś przeciwdziałać tej akcji niemieckiej?
No ja tutaj zaskoczę pana redaktora, powiem, że Niemcy trochę mają racji w tym. Naprawdę. Ci ludzie, większość, to jednak przeszli przez Polskę. Czyli to my, państwo polskie, jego organa powołane do określonych zadań nie wypełniły, nie wyczerpały. Oczywiście nie chciałbym się powołać to na pana Trzaskowskiego, który jest esencją pewnej no, najskrajniejszej lewackiej części rządów z elit politycznych Unii Europejskiej i on się będzie przebarwiał tak, jak będzie potrzeba. Natomiast prawda jest taka, że Niemcy w pierwszej kolejności stosują to wobec osób, które w Polsce przekroczyły. Taka jest prawda. I to świadczy, że my źle zabezpieczamy. Ale problem emigracji, Boże, niewłaściwe słowo emigracji, nielegalnej emigracji czy nachodźstwa, zaczął się, uwaga, na masową skalę w Polsce wcześniej niż obecny rząd, żeby nie było wątpliwości. Po pierwsze, rząd poprzedni, przed tym, ja celowo nie wymieniam partii, ale państwo wiedzą, kto rządził wcześniej, w okresie konfliktu zbrojnego, czyli napaści Rosji na Ukrainę, spowodował całkowite rozszczelnienie granicy polskiej. Całkowite rozszczelnienie. Ja tylko chciałem przypomnieć, że w tym szaleństwie covidowym Polacy, którzy w odruchu serca jechali pomóc ukraińskim kobietom i dzieciom, jakoby tylko kobiety i dzieci przekraczały granice, i Polacy byli karani mandatami i wnioskami do sądów o to, że nie mają maseczek, o to, że nie mają zaszczepieni, a my do Polski wpuściliśmy, uwaga, paręset tysięcy ludzi, którzy w ogóle nie wiedzieli, że są jakieś szczepionki i poziom śmiertelności nie wzrósł, a my...
No, to muszę teraz dopytać, no bo to już w tej chwili jest 4 miliony ludzi według oficjalnych danych. Ja to powtarzam, warto powtarzać, drodzy Państwo. 4 miliony Ukraińców jest już tutaj na terenie Polski i stale przebywa w różnych legalnych, nielegalnych okolicznościach, ale to są fakty. No i grozi nam teraz, no za chwilę mamy podpisany pokój, tak, no dużo się dzieje, jest szansa na zakończenie działań wojennych na Ukrainie. No i teraz tak, Kolejną mrożącą krew w żyłach informacją jest to, że przyjadą tutaj ci wszyscy gieroje tak zwani z syndromem PTSD, czyli ludzie z pola walki, z zachwianymi systemami nerwowymi, z rozstrojoną psychiką, którzy najpierw strzelają często i to trudno się dziwić, to są normalne sprawy, mam nadzieję, że pan to potwierdzi, no po prostu to jest efekt przebywania przez miesiące, a nawet lata na polu walki. Wielu z nich miało to doświadczenie. No i teraz przyjeżdżają z tym śmiertelnym, dramatycznym skażeniem do kraju, no bo przecież nie zostaną na upadłej na wielu poziomach Ukrainie, wrócą tutaj do swoich pracujących na Orlenie i w sieciach Biedronka żon czy konkubentek. No i czy my mamy jako Polska jakieś metody w tej chwili, jakiś pomysł, jakieś możliwości, żeby po pierwsze no, spowolnić czy ograniczyć o tych najbardziej niebezpiecznych ten napływ? To będą setki tysięcy, o ile nie nowe miliony ludzi właśnie stamtąd, z Ukrainy, w takiej sytuacji psychiatrycznej, psychologicznej. I czy mamy możliwość ograniczenia i czy mamy możliwość, jeżeli oni już tu się pojawią, jakiegoś radzenia sobie z nimi?
No, nie jestem rzecznikiem rządu i nie wiem, jakie będą podjęte decyzje. Ja bym podpowiadał, no chociaż ja w tym aspekcie do tego rządu, w tym aspekcie tylko, no muszę powiedzieć, że nastąpiło minimalne, takie maleńkie otrzeźwienie w zakresie tej niekontrolowanej emigracji, którą poprzedni rząd prowadził na masową skalę, czyli nie regulując, nie określając. Mieliśmy wpuszczoną ogromną ilość ludzi i tylko ci ludzie sięgali po środki z MOPS-ów, natomiast nie byli rejestrowani, nie szukali pracy. Dopiero w ostatnim roku nastąpiło ograniczenie środków i ci ludzie powinni mieć czas na aklimatyzację się w polskich warunkach gospodarczych. Niestety, powiedział pan nawet nie kasandryczną przepowiednię, ale fakty. Mężowie tu przyjadą. Po pierwsze, tu jest korzystniej finansowo pod względem pracy. I teraz my jako państwo nie dokonaliśmy pewnych zabezpieczeń wcześniej. Mam nadzieję, że rząd będzie regulował w tej chwili przypływ według pewnych zasad tych ludzi, którzy przypłyną. Bo jeżeli nie będą te zasady prowadzone, to już mamy zauważalny, ogromny, skokowy wzrost przestępczości w środowisku ukraińskim. On na razie, nie mylmy z przestępczością kaukaską, która jest skierowana również do polskiego społeczeństwa. Przestępczość ukraińska, która gwałtownie wzrosła w ostatnich paru miesiącach, jest
Halo, halo, coś nam się tutaj zawiesiło. Halo, halo. Mamy mały kłopot, ale już wróciliśmy do siebie.
Rakietniki
Tak, słuchamy. Słuchamy. Mówił pan o kaukaskiej przestępczości i ukraińskiej.
wrócili po latach takie zjawisko jak rakieterzy, ci, którzy zbierają haracze. Na razie ich działanie jest ukierunkowane na tych Ukraińców, głównie Ukrainki, którzy ciężko pracują w polskim systemie i zarabiają. I od nich ściągają. Mamy już biznesy ukraińskie w Polsce zalegalizowane i ta przestępczość głównie uderza w tych ludzi, bo oni mają pieniądze. Ale jak się rozbudują, a te związki przestępcze rozbudowują się cały czas, będą uderzać na innych. Proszę Państwa, przecież nie było lepszej sytuacji,
Ale już tam jednego przedsiębiorcę na Podkarpaciu prądem czy tam podsmażali, prawda?
ależ oczywiście prądem w Lubelskim mamy kolejne przypadki, ponieważ przestępczość to jest jak działalność gospodarcza, jak jest niczym niekontrolowana, robi się dziki zachód.
Polskiego przedsiębiorcę.
Proszę Państwa, przecież to my, Polska, państwo za parę lat wstecz, stworzyliśmy komfortowe warunki do rozwoju przestępczości zorganizowanej ukraińskiej. Pod pozorem niesienia pomocy dla walczącej Ukrainy, proszę Państwa, nie mam nic przeciwko walczącej Ukrainie, ale tylko tej walczącej o swoją niepodległość i wolność. Tylko do tych nie mam. Pozostali to mam bardzo duże zastrzeżenia. I państwo polskie stworzyło specyficzne warunki zawożenia samochodów walczącym Ukraińcom. Eksport, przejazd SUV-ów i nagle rozpoczęło się nie tylko większa liczba sprzedaży w Europie Zachodniej, we Włoszech, we Francji, w Belgii sprzedaż, ale też gwałtowny wzrost kradzieży pewnych typów samochodów. Samochodów, które potrzebne są na froncie? No nie. Ulubionych ukraińskich samochodów, podobnie jak Polaków, czyli SUV-ów. Na froncie potrzebne są samochody, być może SUV-y, ale tylko te, które mają napęd na wszystkie osie. Benzynowe SUV-y o wysokim poziomie elektroniczności, elektroniki nie sprawdzają się w warunkach bojowych, a ich najwięcej przez polską granicę przyjechało z pomocą.
No nie. Wiemy, to są dramatyczne sprawy, rzeczywiście, no, mówi się o tym, to są dane CIA. Nawet w tej chwili już do 40% mówi się, że zostało rozkradzionej tej pomocy dla Ukraińców, ale panie Dariuszu, bo mi tu chodzi o to, jak sobie z tym radzić, no. Nasz czas mija, a pan nie powiedział nic.
No, problem jest taki.
<laughs> Czy jest jakiś pomysł na to, bo to wszystkich bardzo interesuje.
No, to teraz panu powiem. Bo mamy, tak jak na początku, panie redaktorze, jak na początku lat 90. mieliśmy niekontrolowaną przestępczość.
Tak.
Wprowadzenie ustawy o świadku koronnym.
który rozbijał spójność grupy przestępczej, nakierunkowanie, specjaliści w policji, specjaliści w prokuraturze spowodowały zmiany przepisów, że opanowało się tą przestępczość. I teraz musi nastąpić dokładnie to samo. Podsłuchy ludzie posługujący się językiem ukraińskim, wyłapywanie, wprowadzanie agentury i skazywanie tych osób. Ale to jest mało.
Czy widzi pan takie inwestycje? Czy coś takiego dzieje się? Czy słyszał pan o czymś takim?
No na razie nie słyszałem. I drugie działania administracyjne. Bezwzględny obowiązek nowo przybyłym Ukraińcom rejestrowania się w Polsce. Za każde naruszenie przepisów nie kryminalnych, tylko innych, administracyjnych, porządkowych wykroczeń, natychmiastowe wydalanie poza granice kraju. Ale szanowni państwo, w Niemczech to funkcjonowało przez... No, dopiero zostało zmienione 12-15 lat temu.
Ale wie pan, ja myślę, że w ogóle nadziei nam tutaj, bo trzeba coś pozytywnego ludziom powiedzieć, nadziei nam dodaje właśnie ten fakt, o którym pan wspomniał, że nam się udało te wszystkie cielęciny, baraniny, wołowiny, prawda, oni zostali jednak wyłowieni.
Zostali wyłowieni, skazani.
Ich gangi poupadały tych wszystkich tam westernów et consortes.
Udało się. I teraz musi
Więc to był sukces policji polskiej, trzeba to powiedzieć. Pan jako postać filmowa negocjatora słynnego Goebbelsa, prawda?
policji i prokuratury.
<laughs> To tylko taka literacka forma oczywiście. <laughs> No to pan doskonale to wie, więc może jest tak, że trzeba tylko zainspirować, czy domagać się od rządu tego rodzaju działań. Mamy już know-how, wyszliśmy z tych brudnych, rekieciarskich, gangusowskich lat 90. No i może z tymi Ukraińcami też sobie damy radę, choć to są specjaliści pierwszej wody.
Ja uważam, że my, społeczeństwo, nie mamy się prosić rządu, policji i prokuratury. My mamy na nich wymuszać pewne działania. I teraz cieszę się, że było powiedziane, ale na razie tylko powiedziane, usuwanie obywateli innych krajów z Polski. Bo te działania muszą być policji, prokuratury, ale administracji publicznej, która będzie eliminowała te osoby z kraju. Nie spełniasz kryteriów, naruszyłeś nasz porządek, chociaż może nie przestępstwo, wysyłamy cię do swojego rodzinnego kraju. Musimy sprawnie rozbijać to w zalążku. Uwaga, jeszcze jest czas. Jeszcze jest czas, dlatego że nie ma tego napływu. Dopóki jest obecna sytuacja militarna, nie nastąpi napływ ludzi, którzy umią się posługiwać bronią, nie chcą, nie będą chcieli oni pracować w sklepach wielkopowierzchniowych, są przyzwyczajeni do innej sytuacji i oni będą nakręcać tą przestępczość, która wtedy będzie ukierunkowana na Polaków.
Czyli nareszcie trochę nadziei w naszych rozmowach. A jeszcze mamy parę minut, a ja muszę dotknąć, bo co by było, gdybym tego nie zrobił?
Mam nadzieję.
Przecież pan sporo na ten temat publikuje. Tematu Tej nowej ustawy, nowej definicji tak naprawdę, nie tyle ustawy, co nowej definicji w niej gwałtu. I właśnie proszę mi powiedzieć, dlaczego panu to się nie podoba?
Właśnie, panie redaktorze.
Co takiego jest w tej nowej definicji, co burzy pewien porządek, co zagraża no, takiemu poczuciu bezpieczeństwa no, mężczyzn, chyba tak to trzeba powiedzieć.
Każdemu podejrzanemu, który może być potencjalnie... Proszę Państwa, otworzyłem sobie statystykę, która na stronie Policja.gov jest, liczba gwałtów w Polsce i podam Państwu, że od 2000, gdzie tu mam rok, już sekundę, od 2000, proszę Państwa, 12 następuje zauważalny spadek tego rodzaju przestępstwa. I powiedzmy w 2000, Boże, tu mi lata uciekły, sekundę, już poprawiam, żebym mógł Państwu przeczytać. I powiedzmy w 2010 te gwałty były w liczbie 2000 rocznie. Ale w ubiegłym roku, podobnie jak w poprzednim, 2023, liczba gwałtów w Polsce 1040. Mówimy o przestępstwach stwierdzonych. Przestępstwo stwierdzone to jest takie przestępstwo, gdzie pokrzywdzony zgłasza lub policja podejmuje informację od wiarygodnego źródła i prowadzi się sprawę karną. Czyli
Chyba możemy być dumni z takich statystyk, bo to w skali Europy jest bardzo mało, prawda?
absolutnie to jest niewyobrażalne w skali europejskiej nawet w stosunku do Węgier, bo to w przeliczeniu na obywatela jest u nas mniej. W 2022 roku było 1064, a w 2024 1040. I cały czas ta statystyka jest spadająca. Wykrywanie, proszę Państwa, jest coraz wyższe, bo zdecydowana większość zgłaszających o gwałt, uwaga, to są osoby, które znały lub domniemywały sprawcę gwałtu. Policji pozostawała rola udowodnienia tego gwałtu w ramach badania miejsca zdarzenia. Kryminalistyczne badanie miejsca zdarzenia. Również medyczne, bo również pewne cechy na ciele osoby zgwałconej, mężczyźni również byli zgwałceni, to jest ciągle w granicach 3-5%, gdzie mężczyźni padają ofiarą ze strony innych mężczyzn. I stwierdzano, potwierdzano, udowadniano i kierowano akty oskarżenia. Różnie było ze skazywaniem. Natomiast jest to fantastyczny wskaźnik w ogóle na tle wszystkich krajów.
Nie wiem dlaczego, pod wpływem jakiego szaleństwa ustawodawca zmienił przesłanki, które kwalifikują dany czyn. I w kiedyś...
No bo zaraz panu powiem, bo jest taki argument, że kobiety nie zgłaszają gwałtów, no bo stają się po raz kolejny ofiarami, że policja niewłaściwie ich traktuje, tak samo prokuratura. No to są te argumenty strony, która żądała zmian.
<laughs> No tak, bo do tej pory ta definicja gwałtu brzmiała, że ktoś przemocą, podstępem i wykorzystaniem sytuacji, zależności służbowej, stanu braku świadomości. I teraz wprowadzono w tę definicję takie parę słów w inny sposób. Nie precyzując tej przesłanki, co to jest inny sposób, i ona się zawiera w tym, że musi być jasna, czy to jest zdefiniowana zgoda na stosunek. No ja nie chcę tutaj ze swoim doświadczeniem, bo bym się otarł znów o jakąś filmową postać, bo zdarzało się, że z mojej biografii zawodowej, przynajmniej tej, która była głośna w środowisku policyjnym, korzystały jakieś filmy. Ale chciałem powiedzieć, że w polskiej tradycji, lub przynajmniej tej znanej, to, że z kobietą się umawiamy na akt kopulacyjny trwający, niech będzie 5 minut, to ja nie spotkałem się z takim zjawiskiem. Przyzwolenie odbywało się za pomocą milczącej zgody, tak? Ale nigdy nie było problemu. I teraz wprowadzając tą niedoprecyzowaną, dającą pole do popisu, spowoduje, że ofiarą może być zarówno w przypadku relacji damsko-męskich, zarówno on, jak i ona. Że jest to tak nieprecyzyjne, jak udowodnić. Jeżeli gwałt był wynikiem podstępu, tak jak w poprzedniej definicji, którą rozbudowano, no to wystarczyło udowodnić, że był stosunek seksualny i miał miejsce podstęp. Badania nasienia nie budziły wolności. Był stosunek. Podstęp, trzeba było to za pomocą świadków udowodnić, że ta kobieta podstępem, jeżeli to chodziło o kobietę, zwabiona w to miejsce. I ona pod wpływem groźby, sytuacji, wystarczyło zbadać to miejsce i iść, ściągnięta. Nie było problemu z udowodnieniem. A teraz jak wprowadzono to w inny sposób, to co? Przychodzi do kogoś do domu, odbywają stosunek, a po miesiącu twierdzi, że została zgwałcona. No i teraz jakim wyzwaniem stoi policja? Badanie nasienia, czy był stosunek, jeżeli jest prześcieradło uprane, jeżeli było w prześcieradło. Nie ma skąd tych dowodów kryminalistycznych zebrać, udowodnić i udokumentować. Bo proces postępowania przygotowawczego polega na tym, że ujawniamy miejsce przestępstwa, stwierdzamy, że było przestępstwo, budujemy modus operandi, czyli sposób postępowania sprawcy na miejsce zdarzenia i następnie zbieramy dowody jego winy.
No ale jak to będzie działało? Jaki będzie efekt tych zmian prawnych?
No, że będziemy mieli wzrost zawiadomień o przestępstwie, głównie o jakieś neurotyczne osoby, które będą zaburzone emocjonalnie, które po pewnym czasie dojdą do wniosku, że należy to zgłosić pod wpływem bodźca lub z powodu tego, że mnie partner czy partnerka zdradziła, to ja ją w ten sposób ukażę, ponieważ policja będzie miała niezwykłą trudność udowodnić, czy to jest fałszywe, czy prawdziwe zawiadomienie o przestępstwie.
No a ten argument, że kobiety były źle traktowane, czy ta nowa definicja zmienia, czy ta nowa procedura zmienia sposób traktowania ofiary?
No przede wszystkim daje coś niewyobrażalnego wcześniej w prawie, bo zasada rzymska, która jest przyjęta w całym obszarze cywilizacji, gdzie dotarło chrześcijaństwo, jest naczelna zasada. Winę trzeba udowodnić. To po prostu burzy tą świętą zasadę, że trzeba udowodnić, że jest się niewinnym. I ktoś podejrzany, wskazany jako sprawca, zostaje automatycznie postawiony w stan oskarżenia i on musi udowodnić, nieprawda nie było. Przeniesiono całą logikę 20 wieków tej zasady prawnej, obrócono w błoto. Jak ja na ciebie powiem, to ty masz udowodnić, że tak nie było. No po prostu gehenna prawna.
Musimy kończyć. Niech te pana słowa wybrzmią do końca w uszach naszych widzów.
Niech moje słowa nigdy nie będą prawdą, panie redaktorze, czego sobie, panu i wszystkim osobom oglądających nas życzę, żeby nie wchodziły takie potwory prawne, jakie wchodzą.
Dariusz Loranty, ekspert do spraw bezpieczeństwa, Piotr Barełkowski, Telewizja Media Narodowe, Publicystyka TV. Zostańcie z naszym kanałem.